Dobra, wszystko jest. Gram bez słuchawek, bo kurna, co chwilę zanika dźwięk i mnie to wkurza. Prawda. Dobra, mam tu wszystko. Aha, życie jeszcze kupię. Pieprzyć. Dawać życie, życie, życie. Jest no walą. Dobra, kupuj. Masz kupić. Dobra. Idź na bitkę. Ksiądz wyparował. Chyba Biblii nie czytał w ogóle. O kurde, co tu się dzieje? No kurde, teraz mnie biją. Te zielone, zielonoludki. No. No one zabierają, ty. Naprawdę. Powiem szczerze. Dobra, bo te zdziry jeszcze we mnie ten strzelają. Kurczę, łuk miałem naprawić. Ojej. Dobra, najwyżej się rozpierdzieli, kurwa. Trudno się mu. Dobra, upadłego anioła muszę poszukać. No nic. Dobra, leży. Upadły, czy tam upadły, czy padły, nie wiem. Anioła poszukać. Aniołka. Trzeba znaleźć, go nawrócić pewnie. Siłę, bo obrażenia też powinny.
Nie mogę tego jeszcze zrobić.
To ja mogę. Tutaj. Dobra, chodź, gargulcu. Władca, ale czego? Piekła? To Słyszałem, że spotkamy tutaj Amadeusza Ferrari. Ferrari. A ja jestem Asher Porsche, kur. A nie Ferrari. A, farmazoniarz. Spełniony fighter, zobacz. No, naprawdę niespełniony fighter to jest. Kurczę, wy musicie z tego walić. Ja was nienawidzę. Jak braci golec, kur. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Tu jest. Gdzie idziemy? W górę, w dół? Ojej, no. Kurda mać, widzę, że robią się już problemy, bo zaraz padnę. Kurda, trzeba uciekać. Uciekaj, uciekam, bo jesteś kurna, nie pykaj, nie fykaj, kurna. Dobra, chodź bijeć.
Nie mogę tego jeszcze zrobić.
Dobra, trzeba się go pozbyć. Zdążę się go pozbyć? Czy nie? Ojej, prawie padłem. Prawie życie zgubiłem. O, udało się. Ojej. Twarda, ty, nic zabrałem, ty. Dobra, dlatego one tak słabe i na dystans napierdzielają we mnie. Dobra.
Teleportujmy się. Czemu to gówno się tak robi? Kurde, nawet tłumaczy? Was kurde na swój? Gdzie ja byłem? Ja pierdzielę, no serio. Co, mam z powrotem iść na samą górę? Teraz z innej strony pójdę. Okej, no. No dobra, idziemy. Idziemy. Okej, może będzie teraz tu łatwiej. Chyba nie będzie, chyba padnę jak śmieć. No, chyba padnę. Mnie nie ma. Mnie prawie kurna nie ma. Bo nie mam potów. Jest lipa. No. Robi się lipa. O, coś zrobiłem, jakieś gówno. Nie mam nic, łuka nie mam. Dobra, muszę paść jak śmieć. Ty, a może mam tu teleport. Dobra, zabita mnie. No. Dalej, no. Zabita, no. Dobra, jest. Yeah. Dało się. Ginąłem. Na własne kurna życzenie. Idziemy do miasta. Teraz tak, żeby zapomnieć, trzeba kupić 4 takie poty. 4, 5 najlepiej. Właśnie w Diablo 2 jest to, że do tych teleportów możemy sobie kupić pewną księgę, która nie zawadza tak dużo miejsca czy coś, nie?
Wyczuwam duszę swojej odpowiedzi.
Jest to kurna na plus. Ta, nie?
Co mogę dla ciebie zrobić?
Pierdzielaj. Nie no, zbieram kasę. No. Co to jest? Aha, to jest hełm, dobra. Myślałem, że coś tu wisi, Dobra, dawaj. Na zapas. I my tam będę wojenny, ile ja tego nazywałem tej. Sporo mało mnie? Bałem. Ale kurczę, przynajmniej teraz to nie zapomnę. Zapomnę, żeby kupić. Okej, dużo. Spoko. Idziemy. Aha, bo ja zdechłem. Zajebiście. Teraz muszę iść na poziom. Który tu? 14. Okej. Kurna mać. Gdzie jest tu zejście? Tam na 15, okej. Którędy tu?
Ożeż, kurna, nie wiem. Ja nie mogę. Kurczę, nienawidzę w tej grze chodzić, nie. Czy taki kawał szedłem. Serio. Naprawdę nie lubię. Ty też pewnie. A, łuku nie naprawiłem. A pierdzielę, no debil, no. Po prostu debil. Nas level, teleportu. 15, a ja gdzie ja mam iść, kurde? 15, ale tu wszędzie nie byłem. Dobra, to sprawdzimy go. Dobra, coś tu znalazłem. Kurde, ja ich nienawidzę, no. Wkurzajmy te debilki głupie. Kurde, tępe zdziry rzucają jakimiś szczochami we mnie. Myślą, że są kozakami. To jest jakieś niepojęte, no. Naprawdę, porąbane to jest. Buława, buława i sruława. Zobacz, to muszę za nimi lotać. No. Nie zawsze muszę, ale mogę strzelać, ale naprawdę to mnie wkurza. Najgorszy typ przeciwnika, za który muszę lotać. Serio. Super. No nie. No bo bym chciał zrobić sobie przerwę od grania, ale... Czemu to takie twarde? O. Dali. Do góry. O. A nie. Uuu. No to kurna nie brzmi za fajnie. Robią ty wpierdziel. Ale tak wpierdziel, że się osram zaraz. Dawać życie. Dobra, idę jednak kopać moim mieczem. Bo na razie się pozbędę ich. Bo to łatwiej idzie na dystans niż... A. Dyska chyba mniej zrobię, bo będę musiał to dzierwa gonić. Gdzie? Gdzie nie mogę nawet trafić. A ten skąd się tu wziął? Dobra, dawaj. 20 wszystkich pozbyć.
Ta jaka twarda. Najgorsze, mówię. Ile to zabiera? 280, 450. A to? Mistrz. Za ile? Ja kupić sobie jakieś poty, bo widzę, że gdzie to naprawdę kiepsko. Bardzo kiepsko. Bardzo kiepsko. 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 Kurwa, kiepsko idzie. Dobra, sprzedaj to gówno. Ile to kosztuje ścierwo? Sprzedaj to w cholerę tam.
Co ci dolega, przyjacielu?
To, że potrzebuję poty i potrzebuję co to jest? Witalność. Zwiększa siłę. Dobra, to sobie witalność zwiększymy. Żeby być twardszym na 10 minut. Dobra, jest. O, dorwałem. Te diablica, chodź tu, kurna, chodź tu. Do nogi. Do nogi! Diablico moja, nuna talalala. You touch me tralalala?
Nie mogę tego jeszcze.
My Diddy Dong? Diddy Dongi by chciała wylizać. Dobra, tu nie byłem. Znajdę jakiś teleporter. Też będzie dobrze. Chodź tu, Konagunda, kurna. Kurna, kurna. Yeah. Przecież coś dobrego by mogło wypaść, a nie jakieś na ścierwo. Za 200 zł. Śmierdzące łachy. Zawsze mogę ich unikać, ale to też jest niebezpieczne, bo mam tyle życia. Bugus. Bugus na zawołanie, przyjdź, podej, pozamiataj, nie? Piekiełko musi być czyste, kurde. Czyste i mroczne. To tu.
Dobra, będzie trzeba przerwę zrobić, bo naprawdę mi się kurna za bardzo nie chce grać. Bo mnie nudzi te łażenie, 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 tu, tam i gówno mam. Obczaję wszystkie te, wiecie, cały ten poziom, który to jest 15, ojen. O kurw, o chuj, orzesz. Ale mnie kurde nakopali mi do dupy, nie? Naprawdę. Co jest? Nie. Tworzenie efekty potworów na obrażenia, informacje. Ej, co się stało? Aha. Dobra, jest. Rozpocznij w mieście. Iść na 15 poziom. Dobra, ludziska, ja to będę kończył, chociaż na 15 poziom muszę. Dobra, no. Robię sobie przerwę. Grania chwilę. Parę minut. Zaraz się zobaczymy.
Pozdrowienia, mój panie.